Na prośbę licznych internautów powtarzam jeszcze raz rolę witaminy D. To nie jest tak, jak w tysiąc dziewięćset szóstym roku odkryli witaminę D i stwierdzili, że ona jest niezbędna do mocnych kości. Badania przeprowadzone w tysiąc dziewięćset trzydziestym chyba pierwszym roku udowodniły, że jeżeli poziom witaminy D w naszym organizmie będzie oko-, powyżej trzydziestu nanogramów, to u dzieci krzywica nie występuje. Ale od tysiąc dziewięćset trzydziestego do dwutysięcznego roku minęły trzy pokolenia i nasza wiedza na ten temat znacznie wzrosła. Mamy trzy problemy z witaminą D. Po pierwsze, są dwa rodzaje witaminy D. Ta sprzedawana, rozpuszczalna w tłuszczach i ta od Pana Boga rozpuszczalna w wodzie. Problem polega na tym, że tą rozpuszczalną w tłuszczach możemy sobie kupić, ale ona dociera tylko do mniej więcej siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent naszych komórek. Natomiast ta od Pana Boga dociera do wszystkich naszych komórek, czyli stu procent. Kolejna sprawa to jest to, że jak bierzemy tą sztuczną witaminę D, to ona niestety ulega z naszego organizmu wyrzucaniu mniej więcej co dwa trzy dni praktycznie spada o trzydzieści procent poziom tej witaminy D. W związku z powyższym wszelkiego rodzaju dyskusje, że ja tam biorę sto tysięcy raz na tydzień, świadczą tylko o głupocie. Dlatego, że to tak jak wodę trzeba codziennie brać i pić. Czyli innymi słowy, te sto tysięcy trzeba podzielić na, w zależności od stanu wyjściowego, na dziesięcio-piętnastotysięczne dawki i brać je codziennie. Wystarczy raz dziennie wziąć, ale po czymś tłustym, czyli na przykład jajecznicy na boczku, czy jak bierzecie chleb, kromkę chleba, to nie robicie czegoś takiego, że posmarujecie to masłem, tylko trzeba to obłożyć takim plastrem masła, jak byśmy ser kroili. I dopiero potem na ten ser to sobie miód, czy, czy dżem, czy, czy kiełbasę położyć i dopiero to zjeść i w ten czas brać tą witaminę. Można brać raz dziennie, jeżeli jeden czy drugi dzień nie weźmiecie, to się nic nie stanie. Ale podam na własnym przykładzie, jak przez tydzień byłem na wykładach na południu Polski i w hotelach się tam poruszałem, no to oczywiście systematycznie nie brałem. I po tym tygodniu wartość spadła o ponad trzydzieści procent. Czyli proszę to wziąć pod uwagę. Natomiast mam doświadczenie osób, które wyjeżdżały sobie do Egiptu i jak powiedzmy w końcu lutego, marcu odbywały te turnusy tam dwutygodniowe czy tygodniowe w Egipcie, to poziom witaminy D potrafił podejść do stu pięćdziesięciu, stu siedemdziesięciu. To samo było latem, nasze panie jeździły do Jugosławii i jak same mówiły, przekładano je tylko z prawa na lewo i cały dzień leżały, całe południe leżały na słońcu, to poziom witaminy D przekraczał sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt. Czyli bzdurą są te nasze informacje podawane w wynikach badań laboratoryjnych, że dawka powyżej stu jest toksyczna, bo nie wierzę, żeby nasz ustrój sam sobie wytwarzał toksyczną dawkę. Czyli jeszcze raz, w zależności od poziomu wyjściowego bierzemy odpowiednią ilość jednostek witaminy D. Małe dzieci, z doświadczenia mówię, muszą brać w zależności od masy ciała, takie powiedzmy cztero-pięcioletnie dziecko do trzech, czterech, pięciu tysięcy i wzwyż dziesięcio-piętnastoletnie, w zależności znowuż od tego, jaką ma masę ciała, jaki wyjściowy był wartość witaminy D, powinno brać od pięciu do dziesięciu tysięcy jednostek. Dorosła osoba najczęściej musi brać około dziesięć tysięcy jednostek. Proszę wziąć pod uwagę, że nowotwory piersi u kobiet, nowotwory przydatków u kobiet, nowotwory prostaty u mężczyzn są witaminą D zależne, czyli innymi słowy, nie występują u osób, które mają ten prawidłowy poziom witaminy D, czyli w granicach osiemdziesiąt sto. A mówimy o zdrowych osobach. Natomiast jeżeli ktoś jest chory, ma raka, to powinien poziom tej witaminy podnieść do co najmniej stu pięćdziesięciu nanogramów. I tu się nie da oszukać przyrody. Biorąc witaminę D, trzeba koniecznie brać to witaminę K dwa. Te wszystkie witaminy noszą nazwę K, K jeden, K dwa i K siedem nawet, ale K dwa jest dla nas niezbędna. To są zupełnie różne chemicznie związki i mają inne zadania. Pamiętam, że jak chyba dwadzieścia pięć lat temu zacząłem propagować, że z witaminą D trzeba brać witaminę K dwa i takie recepty wystawiałem, to panie w farmacji mówiły, że pan doktor się pomylił, K dwa nie ma, jest tylko K jeden. No taki był poziom nauczania na polskich akademiach. Innymi słowy, każdy musi brać witaminę D.
Nie, trzy. Nie mam tutaj żadnego odwołania. Dlatego, że po pierwsze, nasza kultura jest taka, że nie chodzimy rozebrani do pasa, a tylko klatka piersiowa i plecy tworzą tą witaminę D. Ręce i nogi można zapomnieć. Nie widziałem nigdy, nawet w upalne lato, żeby mamusia, która z wózkiem się bawi w parku, rozebrała się do pasa i chłonęła tą witaminę D. Wszystkie panie siedzą w bluzkach, w jakichś tam t-shirtach. Nie widziałem jeszcze nikogo, żeby przez t-shirta się opalił. Poza tym nasz system cywilizacyjny jest taki, że od ósmej najczęściej do piętnastej, szesnastej siedzimy w domu. Czy to w biurze, czy to w szkole, czy w sklepie. W związku z tym też nie widziałem ani jednej osoby, czyli przez dach domu by się opaliła. Więc dalsza dyskusja moim zdaniem jest bez sensu. Tylko między godziną jedenastą a trzynastą, plus minus oczywiście, to opalenie tworzy witaminę D. Są mierniki witaminy yy, promieniowania słonecznego i można sobie to zmierzyć. My to mierzyliśmy jeszcze w latach dziewięćdziesiątych przez cały okres od, od powiedzmy kwietnia do września i tak naprawdę to kwiecień, maj, czerwiec, lipiec ta witamina D jest stworzona w naszym organizmie, a sierpień już niestety bardzo, bardzo mało. Natomiast z opalaniem jest zupełnie inna historia, bo opalanie to jest ta dłuższa fala elektromagnetyczna i można się doskonale opalić nawet w godzinach popołudniowych. To jest kolejna sprawa. Ostrzegam też przed kupowaniem jakichś tam tranów smakowych i tak dalej, bo nikt nie sprawdził, czy tam w ogóle cokolwiek jest oprócz oleju. Ten tak zwany tran norweski jest nie w Norwegii produkowany, tylko w Chile. I tam ostrzegano nas, że masowo ludzie wokoło tych fabryk umierają na raka. Więc proszę to wziąć pod uwagę i nie dać się nabrać na jakieś trany dla dzieci, bo on smakowy, bo on będzie lepszy. Nie znalazłem żadnych prac, które by świadczyły o tym, że dziecko pijące taki tran, rzeczywiście ten poziom witaminy D się podnosi. To jest jedna sprawa. Wręcz przeciwnie, mam własne doświadczenie, że, bo tran norweski jest drogi, tam pięćdziesiąt sześć złotych chyba kosztuje w Polsce taka buteleczka mała. Dziecko brało od września do października sześć butelek wypiło, a poziom witaminy D obniżył się o pięćdziesiąt procent. Więc to jest po prostu naciąganie. A tutaj na marginesie jeszcze chciałbym ostrzec przed zakupami internetowymi w sklepie Jula. To jest szwedzka firma, która sprzedaje różne rzeczy techniczne, ale jak chce się dostać coś internetowo, to niestety nie zawsze się to udaje. Ja próbowałem zakupić u nich pewien przedmiot. Oczywiście drogę tego przedmiotu z Szwecji do Polski mogłem śledzić, ale jak przyszedł do Warszawy, to zginął i ja go nie dostałem, a wmawiali mi, że przyjechał kurier i nie mógł, że tak powiem, zadzwonić się, bo nikogo nie było. No cały czas jestem w domu i na pewno bym otworzył, bo wiedziałem, że przyjedzie. To jest pierwsza rzecz. Natomiast jeszcze gorszą jest, że na moją reklamację pisemną nawet nie raczyli odpowiedzieć. Więc jest to firma moim zdaniem niezbyt wiarygodna i dlatego ostrzegam, żeby ktoś nie musiał się nabrać tak jak ja się dałem. Dziękuję, to by było na tyle.